Hej, dzisiaj dla Was przygotowałem E A sprzedane za pięćdziesiąt miliardów dolarów, Diablo cztery za darmo, a na koniec jedna z serii Rockstara została anulowana. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Electronic Arts sprzedane do Arabii Saudyjskiej za pięćdziesiąt miliardów dolarów. Takie informacje pojawiły się w ten weekend i bazowały one na informacjach z Wall Street Journal, gdzie ta gazeta udostępniła plotkę, że fundusz inwestycyjny, którego częścią jest fundusz publiczny Arabii Saudyjskiej, rozmawia z elektronikami nad przejęciem pakietu kontrolnego za taką właśnie kwotę. Na chwilę obecną są to tylko plotki bez potwierdzenia, ale co ważne, Arabia Saudyjska już posiada akcje, e, elektroników, jak i też wielu innych spółek, czy też, e, deweloperów gier, jak Take-Two, Nintendo, Embracer, Nexon, Capcom i Ubisoft. To nie jest nic nadzwyczajnego, koniec świata się nie zdarzy, jeżeli ten fundusz przejmie kontrolę nad E A. Trzeba pie-, pamiętać, że Arabia Saudyjska, a bardziej rodzina królewska, od lat inwestuje w różne gałęzie rozrywkowe, od sportu poprzez filmy, telewizję i muzykę oraz gry, by w przypadku, że uda nam się znaleźć sposób, żeby nie korzystać z ropy naftowej, nie zostali tylko z wielbłądami i dlatego też próbują wejść we wszystkie gałęzie przemysłu, jakie tylko mogą. Rockstar jest znany z wielu gier, ale przede wszystkim z serii G T A. W swojej historii mieli jednak naprawdę dużo hitów i jednym z nich była gra Bully, która zebrała bardzo dobre opinie od graczy, ale fatalne recenzje od recenzentów. Wiele osób, które kupiło tą grę, liczyło na sequel, ale on nigdy się nie pojawił. Według plotek było to spowodowane tym, że Rockstar bał się negatywnej reakcji właśnie recenzentów, by ci nie zaszkodzili ich innym I P. Ja uważam to za dosyć śmieszne tłumaczenie, ponieważ biorąc pod uwagę, co można robić w serii G T A albo w innych grach od Rockstaru, no to nie sądzę, żeby Bully był naprawdę taki problematyczny. Teraz Dan Houser, jedna z osób odpowiedzialnych za stworzenie Rockstara, jak i serii G T A, odpowiedział na pytanie, dlaczego Bully dwa nigdy nie powstał. Chodziło o to, że studio powoli zmieniało sposób wydawania swoich gier. Chcieli skupiać się tylko na jednym produkcie jednocześnie, by zapewnić mu najwyższą jakość i po prostu Bully dwa nie zmieścił się, by Rockstar był w stanie go stworzyć, a nie położyć innych projektów. Jest to bardziej zrozumiała decyzja niż strach przed recenzentami. Prawdę powiedziawszy, w obecnych czasach Rockstar jest za duży, by upaść. Musieliby wydać naprawdę kilka serii gniotów, by to się stało.
Brazylia jest znana z wielu rzeczy. Dobrych piłkarzy, pięknych kobiet, pięknych plaż oraz gangów, ale w świecie gier przede wszystkim z takiego faktu, że jest bardzo restrykcyjna, jeżeli chodzi o gry. I teraz stała się jeszcze bardziej restrykcyjna, ponieważ wprowadzili dwa prawa, które zmieniają, jak działają lootboxy oraz czat w grach. Pierwsze prawo mówi tyle, że osoby poniżej osiemnastego roku życia nie mogą zakupić lootboxów. Jest to bardzo ciekawa zmiana, ponieważ zobaczymy, jak deweloperzy będą zmieniać swoje gry, by sprostać tym wymaganiom, a druga zmiana dotyczy czatu, który ma być monitorowany i spełniać wymagi, wymogi prawne, które Brazylia nałożyła. Obie funkcje można powiedzieć, że są po części kontrolą rządu nad tym, co się dzieje w grach, ale z drugiej strony ja to, na to patrzę w ten sposób. Chcę zobaczyć, czy deweloperzy, jak i firmy są w stanie wprowadzić kontrolę, która nie będzie uciążliwa dla użytkowników, a zarazem czy zmniejszy toksyczność w grach, bo jeżeli uda się to w Brazylii, to czemu nigdzie indziej? Debata na temat optymalizacji gier w świecie gamingu trwa od lat. Prawda jest taka, że większość deweloperów to olewa i poza gadaniem nic nie robią. Sytuacja jest o tyle śmieszna czasami, że gry na premierę potrafią chodzić lepiej niż po paru patchach. Taką właśnie sytuację ma Helldivers dwa i tutaj prezes gry wypowiedział się na ten temat. Najpierw na początku zeszłego tygodnia przyznał się, że rzeczywiście mają problem, patrzą na to i będą próbować to rozwiązać, a później powiedział, skąd ten problem według niego powstał. I jego druga wypowiedź brzmi mniej więcej tak. Nigdy nie planowali, że ich tytuł stanie się tak wielki. Nie planowali również dodawać aż tyle kontentu do tego tytułu i według niego to jest ten problem. Chodzi o to, że podstawy gry nie były tworzone po to, pod to, czym ta gra się stała. I porównał to do budowy, powiedzmy, wieżowca, gdzie fundamenty to jest piwnica zagracona i niespełniająca wymagań. Dlatego też mówi, że potrzebują chwilę czasu, by to naprawić, ale wierzy głęboko, że to zrobią. I ja szczerze mu wierzę. Arrowhead Studios to studio, które przez ostatnie półtora roku robiło sporo błędów, ale w większości robiło też więcej dobrego. A na dodatek, jeżeli popełniało błąd, było na tyle odważne, by się przyznać i się z tego wycofać. I prawda też jest taka, że Helldivers miało większy problem z Sony niż ze sam, z samym deweloperem. Deweloper jest, uważam, bardzo dobry i myślę, że za parę miesięcy problemy z optymalizacją znikną, a tytuł będzie miał świetlaną przyszłość. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy wylądowało na G O G. Jeżeli do tej pory nie kupiliście tej gry, która według wielu może być grą roku dwa tysiące dwudziestego piątego, to teraz macie okazję, ponieważ nie dosyć, że nie ma już żadnego zabezpieczenia antypirackiego na G O G, to do tego jest dziesięć procent tańsze do ósmego października.
Za to do drugiego października Diablo cztery będzie za darmo, przynajmniej podstawowa część gry, więc jeżeli do tej pory nie próbowaliście tego zajebistego action R P G od Blizzarda, to jest akurat dobry moment, żeby sprawdzić, zobaczyć, dlaczego nie warto w ten tytuł grać i kupić sobie Path of Exile dwa. Natomiast u mnie bez żadnych ograniczeń, prośba o suba, lajka, komentarz, podbicie. Bye bye!